No witam, witam. Od zera do challengera. Witam w Summoner's Rift. Kolejny dzień, kolejny Shen. Ostatni dzień antybiotyku. Czuję się wybitnie dobrze, nawet w miarę.
Pojawiły się stwory.
Już nie mam gorączki, ale nasz Shen jest giga rozpalony. <laughs> Gramy w Nocturna. Chciałem w tą grę w ogóle piknąć Malphite'a, bo pomyślałem, no co ja będę grał co chwilę tymi samymi pikami na tych odcinkach. Chciałem piknąć Malphite'a na dżungli, bo jest bardzo popularny, ale widziałem Nocturna, takiego no klasycznego autoatakera, który ma jeszcze globalną R-kę, więc stwierdziłem, że Shen będzie to dosłownie idealny. Kontruję jego autoataki z W, do tego ja też mam globalną R-kę. Znaczy on nie ma takiej globalnej, no po prostu ma duży zasięg, więc Shen będzie idealny, tylko muszę po prostu trochę wcześniej ultować, bo jak on ultuje, to ja nie mogę zultować, bo nie widzę swojego sojusznika. Wcześniej na wizji robiliśmy tego builda pod tego AP. Dzisiaj zrobimy takiego klasycznego bruisera tutaj, tego. Ja lubię tym grać, bo to po prostu stakuje sobie w HP, jest giga fajnie. Myślę, że mamy bardzo dużo obrażeń, więc nie potrzebuje nasza drużyna więcej obrażeń niż moja tam 200 damage'u więcej. Chociaż ten drugi build właśnie z tym Zmierzch i Blask jest o wiele lepszy pod tym względem, że mam szybszy clear w dżungli. Nam idzie trochę krucho z tym Xerath ma na Katarinę. Prawdopodobnie zaraz się tam wypierdoli, jak on zostanie na tej linii. Ma TPK, więc czysto teoretycznie zawsze jest w stanie wrócić. Idę, idę, idę.
Pierwsza
Szybkie W, żeby nie mógł autoatakować. Warwick tutaj kurwa wiedział, żeby się nie bać i po prostu szedł do przodu, napierdalał. Dobrze Warwick tutaj zagrał. A lobby jest trochę dziwne, gdyż ponieważ w naszej drużynie są same srebra, nie ma absolutnie żadnego golda, a w enemy teamie są 3 goldy i 2 srebra. Więc czysto teoretycznie na papierze, patrząc tylko i wyłącznie na rangi statystyki, no to enemisy mają o wiele lepszy team. I chyba to jest test od Riotu, nie? Żeby sprawdzić nasze umiejętności. Dobra, ukradliśmy mu kraba, znaczy ukradliśmy, on był mój. Wziąłem to co moje. On miał bardzo mało HP, więc czyszczę tą żabę i wilka. Pójdę na smoka. Syndra na suporcie, nie? Bot enemy ma prio, więc będzie ciężko na tym smoku. Mid ma cały czas przejebane. Miejmy nadzieję, że potem będzie coś robił. Dobra, Xerath prosi o pomoc. Może spróbujemy zagrać coś pod mida, żeby ewentualnie zejść do smoka. Dobra, idę, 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 idę.
Nie no, nie trafił stunem, no. To za kurwa ziomek. Nie no, on jest kurwa... No nie, no nie, kurwa! Kurwa no! Zmisował Erkę, zmisował stuna, kurwa, w nieruszającą się Katarinę, którą kurwa Ach, to ma być test dla mnie, nie? Od Riotu. I dostaję na mindzie, która nie trafia swojego skilla w nieruchomy cel, bo ją zestunowałem. Ja pierdolę, no. Smoka bym chciał zrobić, ale nie zrobię. Słabszego bota, który nie ma prio i mida, który się teraz cofa. Zrobię tego kraba tylko. I chyba stąd spierdalam. Odpuszczam tego smoka. Nie, dobra, to jest troll. To jest troll. Lepszy midlaner, niestety. Kurde no, chciałem wziąć tego kraba i myślałem, że tą Syndrę tu wyłapiemy, ale nie no, nie mają kurwa takiego refleksu. Myślę, że na większym elo to by się po prostu udało. Dobra, zastanówmy się, co bym mógł zrobić teraz, żeby zagrać dobrze. Czerwie są. Jestem nie w tempo bardzo, bo umarłem dwa razy już, więc no jak ja bym był Nocturnem, to bym już dawno był pewnie na czerwiach, bo on ma zajebisty clear, nie robi ich. Warwick przepierdala. No i Nocturne ultuje, a ja nie widzę. No trudno, no. Lepszy jungler w takim razie, nie? No dzięki, że mi pingujesz. Na pewno tam pójdę i ją zabiję. Muszę patrzeć na mapę, no. Dobra, mamy czerwie, no. Jak on bije. Tylko patrzę na mida, na trade'y, to ten Xerath zawsze misuje tego stuna. Zawsze. GG. No GG, no. Nie mamy midlanera, no. Nie wiem, co ja mam w tej grze zrobić. Ja nie mam z kim grać w sumie, no bo bot przegrywa i to sromotnie. Do Warwicka jak poszedłem, to się prawie wyjebaliśmy, więc nie ma sensu gankować Aatroxa. I na mida też nie ma sensu, bo Katarina po prostu sobie odskakuje do miniona. Po prostu się nie da nic już chyba w tej grze zrobić. Tak jak na papierze jest, mam gorszy team, to jest po prostu gorszy. Bot jest tak zwardowany, że ja nie mam jak tam wejść. Mid przegrywa, top przegrywa. Szkoda, że nie mam czasu zareagować, jak Nocturne klika R-kę. Bo teraz kliknął, ja nawet nie mogłem się tepnąć na tego bota, nie? No nie mogłem się kliknąć na tego bota, nie?
Sojusznik pokonany.
Zniszczono twoją wieżę.
Szkoda, szkoda. Nie. <laughs> Dobra, zaraz Herald stoi. Chciałbym zrobić te dwa kampy, Reda i wtedy pójść na to. Najlepsze jest, że ten Aatrox się tutaj nie ma czego obawiać, bo ma 13 poziom. Kiedy my mamy Nocturna jak już. Oni są normalni? Dlaczego nie biją Nocturna w takim fajcie? Mamy 3 na 2, oni biją kurwa Aatroxa, który się leczy za milion. No, giga mądrzy są. Giga mądrzy. To jest właśnie to, granie z jebanymi silverami, no. Że czysto teoretycznie to byłoby dobry play, nie? Byśmy mogli ich tu nawet zabić. Albo Nocturna i zmusić Aatroxa do ucieczki. No proszę, zabij go. No i zajebiście. Drake stoi. Patrzymy na bota, bo Kat tam się trzyma, a my mamy Erkę. Nocturne nam idzie. No Herolda chyba bym zrobię. Też nie wiem, gdzie teraz ten ziomek pójdzie. A smoka poszli. No, smoka poszli. A ja se Herolda zrobię. Nie wiem, czy Kata schodziła na ten. No oni smoka robią. No ale trudno, ja to oddaję, bo nie mam praja w ogóle na midzie. Xerath się wypierdolił, czyli tak zwany klasyczek. Nie mogę jej dogonić. Ten bot ma przejebane, bo tam idzie Aatrox i Kata.
Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany.
Nie da się nic zrobić. No nie da się nic zrobić, no. Xerath jest idiotą, bo nie patrzy na mapę. Dobrze wiedział, że tam idą, bo wszyscy byli na bocie i szli do góry. Jak on teraz ginie, to nie jest kurwa absolutnie kogo wina, tylko, tylko i wyłącznie jego. Nawet mu nie będę pomagał. Wypierdolone. Nie będę ginął kurwa za czyjeś błędy. Ten sobie wziął Heraldzicem wieżę. Ma przejebane. Też ich widział na mapie, no ale wydaje mi się, że jak chciał wziąć wieżę, to była świadoma decyzja. No po prostu ta gra jest przegrana, ale my gramy dalej, nie poddajemy się.
Sojusznik pokonany.
A, po prostu tu ginie. Boże, jaki to jest kurwa, wiecie co?
Koniec serii.
Śmieć, kurwa. Kampy mi stoją, oni są już w mojej dżungli. Mogą sobie po prostu brać wszystko, co chcą. Ja nie mogę farmić.
Koniec serii. Sojusznik pokonany.
Nie da się tu nic zrobić.
Ma tylko dwa itemy i my go nie możemy zabić. Niesamowite. Xerath? O, 6 razy się wyjebał. Tak samo. <laughs> Solo na solo praktycznie. Dobra, ale nasz AD carry, no. Stara się strzelać, nie wymiera. Głupio. Ja ją tam raz uratowałem. Teraz tą R-ką. Idę tutaj, idę tutaj.
Koniec serii. Sojusznik pokonany. Koniec serii. Dwa trupy. Sojusznik pokonany.
No kurwa 0,5, ale jestem tym najsilniejszy kurwa tutaj.
Przeciwnik pokonany.
Ładnie. Ty, Warwick się rozkręca.
Koniec.
Kurczaki pieczone. Dobrze wszedł, nie? Idealnie jak nie miałem cooldownów. 0,6 na Shenie. No przecież to się nie da tak zrobić. To trzeba się postarać, żeby tak zrobić. Może ten build po prostu jest gorszy. Jakbym robił ten item, to miałbym więcej damage'a. I może w jakichś sytuacjach bym coś więcej zrobił. Kurwa, nigdy się nie dowiemy, nie? Po prostu muszę więcej pograć Shenem. Tym buildem, żeby sprawdzić, który jest lepszy. Kampy mi stoją. Chciałbym je zrobić, bo no jestem trochę do tyłu, nie? <laughs> Mam jednak 0,6. Mam jednak 0,6. Oni tego barona nie robią.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Trzy trupy w drużynie przeciwnej.
Nie da się nic zrobić. Katarina sama solo ich wszystkich zabiła, no. Co ja mogę zrobić? Mnie tam nawet nie było. Ja się próbowałem odciągnąć od tyłu, kurwa, ziomków. Oni byli sami na Katarinę i po prostu przejebali. No, ale patrzysz taba, no chujowy jungler, nie? A prawda jest taka, że ja nie miałem z kim, kurwa, grać, żeby cokolwiek zrobić. Taka jest, kurwa, prawda, no. Nie, to była strasznie, jak wcześniej była chujowa gra, to ta była jeszcze gorsza. A nikomu nie daję honora. Nie odstawałem damage'em, no. Mam 0,7, kurwa. Agent 07. <laughs> Już mam tytuł. Nie no, kurwa, no się nie da grać z tymi, kurwa, ulungami jebanymi, no. Wszystkie decyzje, jakie mogli podjąć źle, to po prostu podjęli. Począwszy od piknięcia po prostu Xeratha. No jebany, kurwa, przygłup, no. Idę chyba, kurwa, się zabić w GTA 5, nie? Mieliśmy taką fajną serię. 5 minut, 2 luzy i już się wszystko psuje. Dobra, idę. Idę do garażu po linę. Yo.